Dziś znajdujemy się na torze kartingowy Narodowy. Jest to tor, który dopiero został otwarty. Mamy oficjalną inaugurację w dniu dzisiejszym i odbywają się na nim pierwsze w Polsce kartingowe mistrzostwa dziennikarzy.
Gokarty są szybkie, mają dziesięć koni, nie mają żadnych ograniczeń mocy, e, więc jest dosyć szybko. Jeżeli ktoś debiutuje na naszym torze, to bardzo proszę ostrożnie, szczególnie na początku.
Jeżeli chodzi o nawierzchnię toru asfaltową, uważam, że jest dość przyczepna. Jeżeli sobie rozgrzejemy odpowiednio opony na tym pierwszym okrążeniu, to możemy śmiało przemierzać te zakręty. Bardzo jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało w przypadku mniej przyjaznej pogody, czy jeżeli będzie padał deszcz, będzie możliwość tutaj się przejechania. To też będzie bardzo ciekawe doświadczenie, żeby zobaczyć, jak to jest po prostu na mokrym, czy jak ten tył tego gokarta będzie nam uciekał.
Rozpoczniemy sesję kwalifikacyjną, również będą to czasówki. Na podstawie uzyskanych czasów tej sesji wyłonimy sobie najszybszą dziesiątkę, która na zakończenie pojedzie dzisiaj również w czasówce, takiej finałowej.
Wyścig finałowy poprzedzi pokaz mistrzów kartingu. Tomasz Krzemiński oraz Łukasz Bartoszuk są to mistrzowie Polski w kartingu profesjonalnym. Będą dziś jeździć i pokazywać swoje umiejętności na naszym torze tutaj na kartingowym Narodowym.
Cieszę się, że kolejne takie piękne miejsce powstaje, że możemy połączyć zabawę z czymś pożytecznym, a przede wszystkim z doskonaleniem swojej techniki jazdy, bo karting to nie tylko świetna zabawa, ale przez to też idzie zbieranie naszego doświadczenia, które później przekłada się na to, abyśmy byli dobrymi kierowcami na drodze. Jest to fajny sposób na dobrą zabawę, mile spędzony czas, zwłaszcza kiedy mamy taką pogodę.
Podczas czasówki mieliśmy możliwość sprawdzenia sobie czasów, ponieważ na lapu, który jest umieszczony na kierownicy, widać było czasy naszych poszczególnych okrążeń. Na pewno to pomaga, bo jeżeli sobie na szybko przeanalizujemy w trakcie jazdy, co zrobiliśmy tak, co zrobiliśmy nie, no to w tym momencie możemy zdecydowanie poprawić po prostu te czasy.
Chciałbym nagrodzić w tej chwili pierwszą trójkę. Zaczynamy oczywiście od miejsca trzeciego i zapraszam na podium pan Rafał Oleksiewicz. Nie przedłużając, przechodzimy do miejsca drugiego i zapraszamy na podium pan Łukasz Biśkiniewicz. Brawo. I teraz, szanowni państwo, pierwsze miejsce, czyli najszybsza osoba, która wykręciła najlepszy czas w dzisiejszej serii finałowej. Zapraszam na podium. Pierwsze miejsce pan Janek Janowski. O nagrodach już mówiłem, ale będę dalej wspominał. Za trzecie, drugie i pierwsze miejsce firma K S P, promotor serii Rotax Max Challenge Polska, ufundowała dzień testowy na profesjonalnych gokartach o mocy dwudziestu ośmiu koni mechanicznych na torze wyczynowym.